Cześć kochani, nazywam się Monika Jarosz i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj celebrujemy czwarte urodziny marki High Heels Dance Poland. Dobra, to ja tak oficjalnie chciałam Wam bardzo podziękować za to, że jesteście, za to, że razem się otwieramy na siebie, na swoją kobiecość i że odkrywamy się na nowo z każdymi zajęciami, z każdą aktywnością. Dziękuję za zaufanie. Okazało się, że zapomniałam noża i popatrzcie, jak będziemy kroić tort.
Naszej cery może wyglądać, czy Was się interesuje, czy się
No i czasem się nie udaje. I tu na pomoc przychodzi asystentka. Asystentka do zadań specjalnych. Natalia, polecam.
Tutaj też możecie zobaczyć, tylko właśnie I właśnie tutaj chciałam Wam pokazać.
Rozłożyłam sobie ten event na dwa weekendy. Tydzień temu zorganizowałam warsztaty taneczne i zobaczycie właśnie teraz z nich trochę urywków. Dzisiaj mamy sesję zdjęciową, w której każda z dziewczyn będzie mogła spróbować zobaczyć się w trochę innej odsłonie, takiej bardziej z pazurem, czarna skóra, lateksy. No mówię wam, dziewczyny dały czadu. Czuję się trochę jak Kris Jenner. <laughs> I robię swoje kardashianki.
Strike pose, strike pose.
Jakiej marki?
Nie wiem.
Dobra. Zostańcie do końca, ponieważ dziewczyny mają fantastyczne stroje, innowacyjne pozy i na pewno chcecie je zobaczyć. Teraz właśnie jesteśmy w przerwie i dziewczyny mogą skorzystać z wykładu dotyczącego analizy kolorystycznej. Także chodźcie zobaczyć.
Dziewczyny, jaki to jest typ urody diagnozowany?
Diagnoza jest w trakcie.
Piękny.
Ładnie. Jasna zgaszona.
High Heels dla mnie jest czymś więcej niż tylko stylem tańca. Jest to taka przestrzeń, którą tworzymy sobie wspólnie, żeby celebrować siebie i swoją kobiecość. Kiedy celebrujemy właśnie tą kobiecość w sobie, to mamy taki glow up. Kurczę, ciężko mi to opisać słowami. To jest coś takiego, co czuć i widać od razu po osobie, która jakby jest świadoma tej kobiecości i pewna siebie.
Ja czuję się kobieco wtedy, kiedy puszczam taką jakby wodze fantazji, jak przestaję się kontrolować, mniej myślę, a bardziej kieruję się intuicją.
Ja totalnie na tych zajęciach. Jak kiedyś się w ogóle nie wyobrażałam w tańcu na szpilkach, nawet nie za bardzo umiałam, szczerze mówiąc, chodzić dobrze na tych szpilkach. Widzę taki progres i to mnie tak strasznie jara i czasem właśnie totalnie coś spieprzę i nie wygląda to fajnie i w ogóle. A potem sobie patrzę i właśnie widzę, że kurde, że miałam taką zawziętość, że pracowałam nad tym i że wygląda fajnie.
W tańcu myślę, że taka wolność.
Jak chodzi o ruch i choreografię, to jest coś, gdzie można uwolnić tą swoją kobiecą energię. I myślę, że przede wszystkim właśnie w ruchu.
Ja idę w dresie i ja po prostu, nawet idąc ulicą, ja praktycznie czuję się, jakbym tańczyła. <laughs> Przysięgam.
Ale zupełnie inna postawa ciała jest, kiedy się chodzi, tak.
tak, jakby, Totalnie. Jakby są takie małe rzeczy, typu, nie wiem, schylam się po talerz, ja się schylam z whipem, nie? I ja po prostu podnoszę ten talerz, nie wiem, wyciąganie naczyń ze zmywarki to jest teraz praktycznie układ.
Totalnie. Czasem właśnie mam tak, że przychodzę i no niekoniecznie czuję się fajnie, wydaje mi się, że będzie kiepski dzień w ogóle i przychodzę tutaj i zawsze mam taką mega fajną energię, którą łapię właśnie od dziewczyn.
Byłam dzisiaj taka zestresowana, z jakimiś tam dwoma pozami i nie wiedziałam, co będę miała robić. Właśnie weszłam, zobaczyłam Gabrysia, jak pięknie pozuje. Później dziewczyny przy tych pozach też pomagały, doradzały i no to się tak kręci, to jest taka przekazywana energia.
Wszystkie laski są naokoło takie wspierające, wszystkie są takie uuu i jest tak miło i nikt cię nie ocenia, bo wiesz, że wszyscy jakby jesteśmy tutaj razem. No i wtedy możesz właśnie puścić ten taki hamulec oczekiwań, coś takiego.
Każda dziewczyna Tak,
I się czujesz sobą. O kobietach jak są seksowne, to często się mówi o Boże, wiecie, tak negatywnie, nie? Że jakby z jednej strony chcesz, żeby kobieta była seksowna, ale nie za bardzo. Ja miałam takie obawy gdzieś z tyłu głowy, że może nie, no nie, ja się tak w życiu nie ubiorę. A potem przyszłam tu i właśnie wszystkie tak wspierają, wszystkie są takie...
O to chodzi właśnie, że jakby ten strój to jest jakby bardziej strój sceniczny, jakby bardziej wchodzimy w takie alter ego. Jakby.
No, trochę tak.
Nie chodzi o to, że my jesteśmy jakby sobą, tylko jakby jesteśmy wtedy jakby w kostiumie bardziej tancerki.
Ale właśnie
jakby przybieramy jakąś inną rolę.
Ty się nie czujesz sobą?
Ja jestem Beyoncé.
A, to sorry.
Popatrz, jaka piękna.
To już by było na tyle w tym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i do następnego, buziaki! Mam nadzieję, że widzieliście poprzedniego vloga, gdyż tam byliśmy na backstage'u nagrywek solowych. Jak nie, to zachęcam do obejrzenia. Link gdzieś tam będzie, albo może w opisie, albo nigdzie, poszukajcie. <laughs>